Dzień dobry. Zapraszam Was do wysłuchania opowiadań z książeczki Czesława Janczarskiego Miś Uszatek. W sklepie z zabawkami. Był sobie sklep z zabawkami. W sklepie na półce stały i siedziały pluszowe misie. Między nimi był jeden miś, który już bardzo długo siedział na półce. Inne misie wędrowały do rąk dzieci, wychodziły z nimi uśmiechnięte ze sklepu, a o tego misia nikt nie pytał. Może dlatego, że stał w kąciku. Martwił się miś coraz bardziej, że nie może bawić się z dziećmi. Z tego zmartwienia oklapło mu jedno uszko. To nic, pocieszał się niedźwiadek, teraz jak bajka wpadnie mi jednym uchem, to nie ucieknie drugim, bo ją to oklapnięte zatrzyma. Pewnego razu miś znalazł na półce czerwony parasol. Chwycił go i odważnie skoczył z półki na podłogę. Potem wyszedł ze sklepu na ulicę. Trochę się najpierw przestraszył, bo na ulicy było dużo ludzi, ale zaraz zobaczył dwoje dzieci, Zosię i Jacka. I od razu przestał się bać. Dzieci uśmiechnęły się do misia. Ach, jaki to był miły uśmiech. Kogo szukasz, misiu? Zapytały. Szukam dzieci. To chodź z nami. Dobrze, ucieszył się miś i poszli razem. Przyjaciele. Przed domem, w którym mieszkali Jacek i Zosia, było podwórko. Najważniejszą osobą na podwórku był piesek Kruczek, a drugą po nim czerwonopióry kogucik. Miś wyszedł na podwórko z domu, zaraz też podbiegł do niego Kruczek, a po chwili zjawił się kogucik. Dzień dobry, powiedział miś. Dzień dobry, odpowiedzieli. Widzieliśmy, jak przyszedłeś tu z Zosią i Jackiem. Dlaczego masz opuszczone uszko? Jak się nazywasz? Miś opowiedział, dlaczego oklapło mu uszko i zmartwił się, że nie ma imienia. Nie martw się, pocieszał go Kruczek, bo oklapnie ci jeszcze drugie uszko. Będziemy ciebie nazywać Uszatek, Miś Uszatek. Zgoda? Misiowi bardzo spodobało się to imię. Klasnął w łapki i zawołał. Od dziś nazywam się Miś Uszatek. A teraz poznasz, misiu, zajączka. Zajączek skubał siano. Najpierw zobaczył miś długie uszy, a potem śmiesznie poruszający się pyszczek. Zajączek przestraszył się misia i dał susa i znikł za płotem. Po chwili wrócił zawstydzony. Niepotrzebnie się zląkłeś, zajączku, powiedział Kruczek. Przedstawiamy ci naszego nowego przyjaciela. Nazywa się Miś Uszatek. Uszatek patrzył na wspaniałe uszy zajączka i myślał z żalem o swoim oklapniętym łóżku.
A wtedy zajączek powiedział: Jakie ty masz ładne, oklapnięte uszko, misiu. Mróz. Spójrz, misiu, powiedziała z rana Zosia, jakie śliczne kwiaty namalował mróz na szybie. Śliczne, śliczne, zachwyca się uszatek. Teraz pójdę, myśli, zobaczę, jak wygląda ten mróz, który tak ładnie umie malować. Okręcił miś szyję szalikiem i wybiegł na dwór. Ale pod oknem nie było nikogo. Hmm, już na pewno mróz poszedł, pomyślał miś, oglądając ślady butów na śniegu. Wtem, na, wtem nadbiegł kogucik. Byłem na drodze, zawołał, taki tam mróz, że aż zatyka w dziobku. Uszatek bez słowa wybiegł za bramę na drogę, rozgląda się na wszystkie strony, patrzy na ślady, a jest ich dużo na drodze. Gdzie poszedł mróz, myśli. Po drodze spotkał uszatek kruczka. Wracam właśnie z pola, zawołał piesek. Mróz tam szczypie w nos i w uszy. Pobiegł uszatek na pole. Spotkał w polu zajączka. Nie widziałeś tu mroza? Spytał uszatek. Mróz jest wszędzie, odpowiedział zdziwiony zajączek. Na łące pokrył strumyk lodem. Popędził teraz miś co tchu na łąkę. Zobaczył lód na strumyku, zobaczył też ślady dużych butów. Ślady szły od rzeki do lasu. Hm, i już nie ma mroza, pokiwał miś głową. Pewnie skończył dziś robotę i poszedł do lasu, żeby odpocząć. Bałwanek. Ulepiły dzieci ze śniegu bałwanka. Włożyły mu na głowę stary kapelusz. Bałwanek ma czerwony nos z marchewki, czarne oczy z węgla. Zagląda czarnym okiem przez okno do pokoju. Woła do misia. Uszatku, dziś jest piękna pogoda, wyjdź na spacer. Miś Uszatek zaprzyjaźnił się z bałwankiem. Codziennie go odwiedza, przynosi mu różne podarunki. Raz przypiął mu guzik z kolorowych papierków do białej kapoty, innym znów razem przyniósł piórko do kapelusza. Pewnego dnia przygrzało mocniej słonko. Śnieg zaczął topnieć. Kap, kap! Pociekła woda z lodowych sopli, a z czarnych oczu bałwanka zaczęły spływać szare łzy. Uszatku, ratuj, prosi bałwanek przyjaciela. Słońce zrobi ze mnie kałużę. Poszedł miś Uszatek po rozum do głowy. I rozum poradził mu tak. Trzeba osłonić bałwanka przed słonecznym blaskiem. Najlepiej zrobi to parasol. Minęło kilka chwil i oto stoi już bałwanek pod parasolem w cieniu. Będzie teraz stał długo, może aż do wiosny.
Do widzenia, bałwanku. Ktoś zastukał w szybę. Uszatek szybko podbiegł do okna. To ja stukam, zawołał kogucik, chodź ratować bałwanka. Miś wybiegł na dwór. Co się stało? Spytał zaniepokojony. Nasz przyjaciel bałwanek zaraz utonie, szepnął przerażony kogucik. Uszatek rozejrzał się wokoło. Bałwanka nie było na dawnym miejscu. Spojrzał uszatek w stronę rzeki i otworzył pyszczek z przerażenia. Środkiem rzeki płynęły kry. Na jednej z nich stał bałwanek. Trzymał w ręku stary kapelusz i dawał nim jakieś znaki. Miś i kogucik pobiegli w stronę rzeki. Bałwanku, gdzieś ty zawędrował? Utoniesz! Krzyczał uszatek. Ale bałwanek nie miał wcale zmartwionej miny. Uśmiechnął się do przyjaciół z daleka. Poprzez szum wody i trzaskanie kry wołał: Do widzenia, przyjaciele! Płynę do kraju pani zimy. Wiosna się zaczyna. Muszę was opuścić. Długo stali na brzegu miś i kogucik. Uszatek powiewał chusteczką, a bałwanek machał kapeluszem. Kra niosąca bałwanka na rwącej fali znikła za zakrętem rzeki. Dziękuję. Do zobaczenia.